Do naszej rodziny należą ludzie wszystkich ras, młodzi i starzy, bogaci i biedni, mężczyźni i kobiety, grzesznicy i święci. Nasza historia rozciąga się na wieki i na cały świat. Dzięki Bożej pomocy zakładamy szpitale, budujemy sierocińce, pomagamy biednym. Jesteśmy największą na świecie organizacją dobroczynną. Przynosimy ulgę i wytchnienie potrzebującym. Kształcimy więcej uczniów niż inne instytucje religijne lub edukacyjne. Opracowujemy metody naukowe i prawa badawcze. Stworzyliśmy struktury uniwersyteckie. Bronimy godności każdego życia ludzkiego i walczymy o trwałość małżeństwa i rodziny. Nazwy miast pochodzą od naszych świętych, którzy przetarli nam szlaki świętości. Prowadzeni Duchem Świętym ustaliliśmy kanon Pisma Świętego. Moc Ewangelii i świętej tradycji przemienia nas i wytycza nam drogę. Jesteśmy Kościołem katolickim. Z miliardem chrześcijan wyznajemy tę samą wiarę i praktykujemy te same sakramenty. Od wieków, codziennie, każdej godziny celebrując mszę świętą, modlimy się za Ciebie i za cały świat. Sam Jezus położył fundament naszej wiary, mówiąc do świętego Piotra, pierwszego papieża: Ty jesteś skałą i na tej skale zbuduję mój Kościół. Już dwa tysiące lat jesteśmy prowadzeni przez pasterzy, którzy w czasach zamętu i cierpień kierują Kościołem katolickim w miłości i w prawdzie. W świecie pełnym chaosu, cierpienia i trudności naszym pocieszeniem są niezmienne, prawdziwe i mocne wartości. Nasza wiara katolicka i wieczna miłość Boga dla wszystkich stworzeń. Jeśli odszedłeś od Kościoła katolickiego, zapraszamy, przyjrzyj się mu na nowo. Odwiedź witrynę internetową catholics come home kropka org. Jesteśmy jedną rodziną zjednoczoną w Jezusie Chrystusie, naszym Panu i Zbawcy. Jesteśmy katolikami. Witajcie w domu.